Cześć, witam Was bardzo serdecznie na naszym filmowym, zoomarowym kanale. Dzisiaj powiem, co zrobić, żeby zachęcić nasze kochane psiaczki do tego, aby chętniej chodziły na spacery w takie okresy jesienno-zimowe, kiedy jest zimno, kiedy jest deszczowo, kiedy leży śnieg, kiedy temperatury sięgają minus stopni. No i nasze psiaki tylko chodzą na spacery po to, żeby załatwić swoje potrzeby fizjologiczne i uciekają szybciutko do domu, bo zimno im jest. Po pierwsze, sweterki lub kurteczki, albo jedno i drugie. Na chwilę obecną już nikogo nie dziwi widok pieska w kurteczce albo w sweterku. To są rzeczy, które nas chronią, ludzi przed chłodem i zimnem i taką samą funkcję spełniają w przypadku naszych pupili. Otóż kurteczki mamy różne fasony, różnego rodzaju, różnej rozpiętości cenowej, sweterki również o różnych modelach, różnych kolorystycznych walorach oraz wzorkach, także naprawdę one są świetne, bardzo fajne, kurteczki pikowane z różną formą zapięcia, także dla każdego pieska od takiego najmniejszego po nawet takiego bardzo dużego. Mamy kurteczki właśnie, które są pikowane, które chronią przed zimnem, ale również są tak zwane softshellki, które chronią przed deszczem.
Tutaj mamy przykładowy sweterek z firmy AmiPlay oraz kurteczka z firmy Haba z elementami odblaskowymi. Tutaj mamy mocowanie na smyczkę i tu jest fajne dopasowanie takiej kurteczki, gumeczki w pasie oraz gumeczki na tylne łapki, żeby całość fajnie przylegała i nic nie odstawało.
Druga sprawa, ochrona łapek, a mianowicie mam na myśli tutaj buciki, czyli całe buciki lub całe skarpetki. Buciki są świetne, ponieważ są dopasowane z elementami odblaskowymi, mają spód wyłożony takim materiałem, takim ala podeszwowym, także są naprawdę mocne, trwałe i wytrzymałe i chronią nasze psiaki przed chłodem, przed mrozem, przed śniegiem. Pełnią swoją funkcję w stu procentach, z tym, że tutaj zanim założymy psiaczkowi buciki, musimy najpierw stopniowo nauczyć i przyzwyczaić naszego psiaka. Bardzo często w, w internecie widzimy różnego rodzaju filmiki, gdzie piesek ma nagle założone cztery buciki na cztery łapki i bardzo śmiesznie chodzi. Oczywiście mnóstwo śmiechu taki fakt wywołuje, jak piesek chodzi choćby na szczudłach i jedną łapę bardzo wysoko podnosi, drugą również. Chce się pozbyć tych bucików, nie wie co, co tak naprawdę on ma na tych łapkach. To wcale nie jest śmieszne, należy stopniowo i delikatnie przyzwyczajać takiego psiaka do bucików, a mianowicie najpierw możemy zacząć od skarpetek i na naszym rynku również są dostępne świetne skarpetki z antypoślizgową podeszwą. I takie skarpetki zakładamy na na przykład prawą przednią łapkę oraz drugą tylną, ale lewą, po skosie. I stopniowo, delikatnie uczymy te psiaki do tego, żeby one przyzwyczaiły się, że w ogóle cokolwiek na łapkach mają i można w tym chodzić. Oswajamy tak pomalutku, delikatnie i dopiero wtedy nakładamy kolejne buciki, kolejne skarpetki na kolejne łapki. No i w ten sposób nasz psiak przyzwyczai się do tego, że na tych łapkach cokolwiek ma.
Tutaj mamy skarpeteczki z elementami antypoślizgowymi, czyli bardzo fajnie się sprawdzają przy chodzeniu na panelach albo kafelkach, oraz butki. Tutaj mają fajne elementy odblaskowe, czyli zapięcie, regulacja na łapkę, oraz tutaj jest spód taki fajny z takiego materiału zrobionego, co czyni te buty solidne, trwałe i są naprawdę świetnie wykonane.
Trzecią rzeczą, o której chciałam wspomnieć, jest to ochrona opuszków łap. Otóż nasz psiak chodząc cały swój ciężar opiera na tych właśnie czterech łapkach. W momencie, kiedy chodzi po dworze, kiedy jest chłodno, zimno, kiedy jest temperatura, która sięga minus stopni, te opuszki ulegają wysuszeniu. My również jako fakt, że jest na dworze zimno, bardzo często nam te nasze ręce tak samo wysychają, więc my częściej kremujemy nasze ręce i dbamy o nie, żeby tutaj do żadnych uszkodzeń ani przesuszeń nie dochodziło, bo jak mamy suchą skórę, to bardzo łatwo jakieś mechaniczne uszkodzenia. Bardzo często zdarzają się takie mikrourazy. Każdy z nas miał zastrzał na przykład i wie dobrze, że bardzo to boli. W momencie, kiedy nasz psiak ma wysuszoną puszki łap, no to niestety, ale tak samo tam dochodzi do takich mikroranek i ten nasz psiak podczas chodzenia no naprawdę bardzo cierpi, bo te ranki bardzo bolą, pomimo tego, że one są małe, niewidoczne, ale naprawdę wywołują bardzo dużo bólu.
Na naszym rynku zoologicznym jest mnóstwo różnego rodzaju preparatów, które służą do tego, aby dbać o ochronę opuszków łap, a mianowicie są spreje, są maście, są różnego rodzaju takie wazelinki, które powodują, że po nasmarowaniu takich opuszków one są nawilżone, ale uwaga, nie są tłuste, dlatego nie pozostawiają na naszej podłodze tłustego filtra, także nie musimy się martwić oraz obawiać. W jaki sposób używamy takich produktów? A mianowicie przed pójściem na spacer z psiakiem najlepiej by było właśnie użyć tych produktów i albo właśnie nasmarować, czy spsikać takie łapki. Później po przyjściu z dworu, kiedy łapki są już brudne, ubrudzone, wiadomo, że oczywiście musimy, się, musimy je umyć. No i później po osuszeniu takich łapek również jak najbardziej stosujemy takie preparaty, żeby te opuszki łapek były nawilżone.
Tutaj widzimy takie przykładowe produkty do pielęgnacji opuszków łap, czyli spray z firmy Befar oraz maść do smarowania z VetExperta. Bardzo fajne produkty, które nie pozostawiają tłustego filtra, tylko dbają o to, aby opuszki łapek były nawilżone i pielęgnowane.
Podsumowując dzisiejszy filmik, na naszym rynku zoologicznym jest mnóstwo różnego rodzaju produktów, które pomogą, aby nasz psiak chodził z nami w takie dni jesienno-zimowe, kiedy jest zimno, na dłuższe spacery. Psiaczki w tej chwili chodzą do groomera, dbamy o to, żeby ładnie, estetycznie wyglądały, ale musimy zap- zapamiętać, że tutaj okrywa włosowa, którą my tutaj później u groomera wyzbywamy się jej, ta okrywa włosowa jest taką naturalną ochroną i barierą przed zimnem. W momencie, kiedy my tutaj pozbawimy psiaczka takiej ochrony naturalnej, no musimy sięgnąć po kurteczkę, bo w przeciwnym razie jak będzie chodził z nami na spacery właśnie w takie zimowe dni, będzie mu najzwyczajniej na świecie zimno i tutaj nie będzie chętnie chodził z nami na takie spacery dłuższe. Także kurteczka jest świetnym rozwiązaniem. Nie zapominajmy o dbaniu, o dbaniu o łapki, o opuszki, bo to jest bardzo ważne i istotne. Zwłaszcza w momencie, kiedy tutaj na naszych chodnikach jest mnóstwo chemii, soli. Kiedyś lata do tyłu no, nie używało się soli, używało się zupełnie innych naturalnych rzeczy. Ja akurat jestem z tego pokolenia, że o tym y, pamiętam. Natomiast teraz no niestety prościej, łatwiej jest wysypać na chodnik sól. A sól niestety wysusza opuszki łap, no i tutaj powoduje później, że te nasze psiaki cierpią z powodu takich mikroranek, mikrourazów. Dlatego dbanie o puszki to y, podstawa i pamiętajmy o tym, żeby właśnie o nie dbać. Jeżeli podobał się Wam filmik, to pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału oraz dajcie łapkę w górę. Na dzisiaj z mojej strony to wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Cześć!